Siema, ziomki, ziomale, witam Xantora na kanale na wiejskim życiu nad morzem w specjalnym krótkim poradniczku dla Mr. Damiano, który prosił, żeby pokazać, jak puszczać czyste bilety. No i tutaj wchodzimy oczywiście, żeby sprawdzić, ile mamy czystych biletów u góry. Tu mamy czyste bileciki, ja mam akurat 43 w tej chwili. Później klikamy w panel znajomych, w tą łapkę. Oczywiście możemy to zrobić na kumplach, ale to się szczerze nie opłaca, lepiej odwiedzić kumpli osobiście. Klikamy odśwież najlepiej. Później ikonkę czystych biletów. Ewentualnie można zaznaczyć Darka i Fele. Kliknąć autowybór, wtedy puścimy 22 czyste bilety. Ja akurat Darka i Fele już zrobiłem, tak więc nie zaznaczam. No i klikamy użyj 20 czystych biletów. Ewentualnie możemy sprawdzić, jakie poziomy tutaj się znajdują do czyszczenia. No bo takie poziomy już poniżej 80, nawet 80 poziomy mogą nie mieć niebieskich paczuszek w czystych biletach. No. Oczywiście jeszcze można ustawić ewentualnie kolejność czyszczeń, bo to wiem, że standardowo jest jakoś inaczej ustawione. Można to przestawić na przykład, żeby zabierało najpierw wyspiarskie fioletowe pudełka. Ja mam przede wszystkim niebieskie pudełka, później wyspiarskie fioletowe pudełka, jak nie uda się zdobyć, bo te wyspiarskie fioletowe pudełka są rzeczywiście lepsze od niebieskich. No i później już pozostałe. I tak właśnie puszczamy czyste bileciki. OK. Odczekujemy ponad 3 minuty. Oczywiście te okienko, w którym to ten piesek idzie, możemy spokojnie zamknąć, robić sobie co innego, puścić sobie śmigłowiec, grać, odwiedzać kumpli. Oczywiście w czasie odwiedzania kumpli nie możemy odebrać tych czystych biletów. Tutaj sobie puszczę śmigłowiec. O, widać, przyszedł już zwierzak. Zwierzak skończył odwiedzać, dostałem komunikat, fajnie. I oczywiście mogę to odebrać na wyspie, mogę to odebrać na farmie, nie mogę tego odebrać na społeczności, nie mogę tego odebrać, jak jestem u znajomych. Właściwie znajomych nie można odwiedzać w czasie tego kopania przez zwierzaczka, bo jest to zablokowane. No i pięknie odbieram. Tutaj widzę, że coś nie dostałem jednej paczuszki niebieskiej, znajomy nie miał, ale nie miał owieczki, tak więc smutno trochę. Nie przyszło 20 paczuszek. No i tak to wygląda. Jak oczywiście się podobało, to proszę o łapeczkę, zostawienie subika i trzymajcie się. Pozdrawiam. Pa, pa. Tu, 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 tu. Cześć.